Ja mam zupełnie odmienne zdanie w tej sprawie. Jestem przekonany, że jeżeli chcemy skutecznie zmieniać wizerunek kibica, wizerunek stadionu, to musimy być konsekwentni i tą konsekwencję policja bełchatowska wykazała. Oczywiście ona obarczona jest niezwykle dużym odium zniechęcenia, szczególnie tych, do których ta interwencja nie była skierowana. Ale jeżeli chcemy być skuteczni, to czasem trzeba ponieść cenę za to, żeby ta skuteczność nie była tylko iluzoryczna, aby ta skuteczność nie była tylko pozorancka. Każdy, kto delikatnie formułując nie miał nic za skórą czy też za uszami, jak się kolokwialnie mówi, nie musiał się niczego obawiać. Wobec nikogo siły nie nadużyto. Była to pewna niezręczność, na pewno przebywanie na tym stadionie po to, aby służby policyjne mogły być skuteczne. Z całą pewnością popełniono kilka, w mojej ocenie, może nie błędów, ale nie uniknięto kilku potknięć, chociażby tych dotyczących dzieci, bo rzeczywiście można było skutecznie rozwiązać ten problem. No ale cóż, w takich sytuacjach to są sytuacje ekstremalne, to są sytuacje trudne. W takich sytuacjach dokonuje się wyboru tak zwanego mniejszego zła i myślę, że policja bełchatowska takich wyborów musiała właśnie dokonywać. To nie były łatwe decyzje. Tutaj z całą pewnością zaangażowanie tych, którzy dowodzili, wskazują na to, że chcieli osiągnąć określony cel. Mam nadzieję, że ten cel zostanie osiągnięty, a cel jest jeden: wykrycie i ukaranie tych, którzy byli sprawcami tego zamieszania. Pamiętajmy o tym, że my cały czas borykamy się z, jako klub, zresztą generalnie co do zasady kluby w Polsce, z problemami finansowymi i płacenie kar finansowych za to, że um, ktoś niesfornie, nieostrożnie albo z pełną premedytacją wykonuje i dokonuje czynności, które są na stadionach zabronione, jest kara, jest naganne i trzeba to eliminować. Pamiętajmy o tym, że te kilka tysięcy złotych zapłacone kary przez klub mogło być przeznaczone na zupełnie coś innego, chociażby na szkolenie tych dzieci, o których mówimy, tak? O tej młodzieży, która na ten stadion i do tego klubu przychodzi regularnie po to, aby trenować, aby rozwijać swoje talenty piłkarskie, aby w przyszłości stanowić o, o jakości tej drużyny. I myślę, że w takich kategoriach należy to postrzegać. Z całą pewnością, jeszcze raz to podkreślam, były to pewne niedogodności, ale jeszcze raz konsekwentnie chcemy osiągnąć cel w postaci wyeliminowania tego rodzaju zjawisk. Musimy w działaniu być również konsekwentni. Niejednokrotnie No, są to działania, które musimy albo powinniśmy starać się zrozumieć. Powinniśmy się starać zrozumieć. Po to, żeby mieć wyremontowaną jezdnię, czasem trzeba stać w korku i objeżdżać miasto, ale mieć w perspektywie czasu określony stan docelowy, czyli piękną, przejezdną ulicę, która będzie cieszyła i która będzie bezpieczna. Jeżeli chcemy osiągnąć to samo na stadionie, musimy również ponieść pewne konsekwencje niedogodności. I te niedogodności mieliśmy możliwość przeżyć właśnie podczas ostatniego meczu z G K S-em Katowice. Nie za sprawą wyłącznie kibiców Bełchatowa, ale również za sprawą kibiców z Katowic. No cóż, mam nadzieję, że efekt będzie taki, że policja poinformuje nas o swoich działaniach, o tym, jakie konsekwencje ponieśli ci, którzy sprawili, że duża liczba kibiców w zupełnie sposób nieuprawniony i niezasłużony musiała w tym miejscu przebywać wbrew swojej woli.